T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Wysoka Izbo. Wielce szanowna inicjatywa ustawodawcza, która sprawozdawała dzisiaj projekt, drodzy rodzice wraz z dziećmi siedzący dzisiaj dumnie na galerii. To wielki dzień dla was. Ja chciałam o tym właśnie powiedzieć. Mama Justynka ma niepełnosprawną córeczkę Elizę. Razem walczą o godne życie. Pomagają im rodzice. Pozdrawiam was i pozdrawiam wszystkich rodziców, którzy każdego dnia walczą o swoje dzieciaki. Pomagają im jak mogą. Ten projekt jest projektem obywatelskim. I dzisiaj koleżeństwu z PiSu polecam bardzo spokojną debatę. Bo w tamtej kadencji, kiedy był projekt przygotowany, ten projekt godnościowy, pod którym się podpisało dwieście tysięcy osób, jest procedowany, a wcześniej był zamknięty w zamrażarce. To powrót na szacunek. Byłam wtedy z osobami niepełnosprawnymi w dwa tysiące drugim roku, kiedy odbierano im świadczenia E W K. Na Podkarpaciu to prawie dwa tysiące osób. Byłam z wami, drodzy rodzice i drogie dzieciaki, kiedy protestowaliście dwa razy w Sejmie, kiedy przed wami zamykano toalety, kiedy nie mieliście dostępu do wody. Jesteście dzielni. To wasze zwycięstwo i to powrót godności. To minimalne świadczenie, które będzie podwyższone do kwoty minimalnego wynagrodzenia, to świadczenie po prostu wam się należy. Będę głosowała za i dziękuję wszystkim innym, którzy się w taką pomoc i wsparcie dla was zaangażowali. Wszystkiego dobrego dla was życzę i dużo zdrowia. I myślę, że wszyscy normalni ludzie i nie kłócimy się dzisiaj.
Bardzo dziękuję pani.
Bo tym wszystkim, którzy mówili łącznie z panią minister Maląg, miałabym kontrargumenty, ale to jest godność i o tym warto rozmawiać.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani poseł. Wysoka Izbo, w pierwszym czytaniu obywatelskiego.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.